Siema, tu Zabol pięć tysięcy, a to jest y, kolejny odcinek z serii Let's Play Serious Sam Pierwsze Starcie. Dobra, y, w tym odcinku właśnie zobaczymy, czy to rzeczywiście jest pułapka. O ile dobrze pamiętam, no to tak. A, tak myślałem, tak, tak też myślałem. Coś się szykuje. Mhm. Rozumiem, że teraz będą wchodzić ze wszystkich stron, co mnie zaciukać. O nie. Ale rzeźnia. Ta, bardzo wielka. Mm. Tak większość tego H P, co dostaliśmy, stracimy. Teraz przez tych oszołomów. Co, już tyle? No dokładnie. O. Oczywiście musieli jeszcze coś dorzucić. Zgaduję, że to się za chwilę otworzy. No oni wjadą mi tutaj. No, wie... O! Oni by wystarczyli. Hmm. Eee, ci, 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 ci. Najpierw trzeba tego spróbować załatwić. No bo nie mam lepszych pomysłów. Żryj to gnoju. Wy też możecie. Jak bardzo chcecie. Okej. Mm, jakiś... Mm. No dobra. Mhm. Co to jest? Co, co to robi? Nie! Zamknęło mnie, fajnie. O! Fajnie. Mm, co teraz? A, chciałem was bardzo przeprosić za tamte rozmowy w tle w poprzednim odcinku, ale no nie mogli wytrzymać już tych paru minut. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Co to? A, dobra, dobra, bo tutaj taka pułapka jest i trzeba to nacisnąć, co będzie zginąć. Okej. No, jeszcze oni wyskakują, dobra. Już się z nimi rozprawię. O, już ja się z nimi rozprawię. O. To tylko dwa? No, czyli ci się po prostu schowali tam.
Quick save'a pod wodą zrobiłem. Jej. No jestem mądry, żeby quick save'a robić pod wodą. Co teraz? A, tutaj trzeba przejść. Tu coś się chyba będzie działo, tak myślę. A, jeszcze nie, najpierw przeszukamy. Bo wiesz, jak weźmiemy tą spluwę, to wtedy dopiero na nas wszyscy wyskoczą. Co, zero komentarza nawet? A. Światełko? Co to za światełko? O nie, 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 to już wiem, po co ten Thompson. Jeszcze kamikadze do tego, no ja, no. Ale co teraz to wymyślili naprawdę. To już... Ech. Mało amunicji na nich. Chyba że ich też mało będzie. Bo kamikadzy, bo kamikadzy już nie żyją wszyscy. Tak sądzę. H P nie możemy brać, bo za dużo mamy. O. Jeden tylko? O, tak myślałem. Jeszcze ktoś? O, tu coś jest. O! A, tutaj jest wejście, dobra. Okej, ale może mi się łaskawie przestań ciąć. Bardzo bym prosił, żebyś przestał tak klatkować. No. Dziękuję. Teraz... I to chyba będzie koniec. Chyba tak. Odcinek nie za długi, nie za ciekawy pewnie, ale jakoś musieliśmy dokończyć tamten. To znaczy tą planszę ogólnie. No to co? Nie ma co zwlekać, idziemy. Jeszcze filmik pokażę i... O, kolejny amulet, czy co to jest? Kuleczka, amulet, nie wiem. Jakaś kulka.
Koniec czy jeszcze coś teraz? Aha, że niby teleport, tak? Czy co? Nie. Hmm. Rozumiem. Jeszcze mamy tam wejść. Ej, co to? A nie, to nie teleport. Nie, to tylko tak ta woda pokazywała. Pozbieramy sobie amunicję i kończymy. Tak czy siak. To by było na tyle w tym odcinku. Wiem, nieciekawy, niedługi. Już nie wiem, jak dla was to będzie, czy ciekawy, czy nieciekawy. Tak czy siak trzeba było go wrzucić, bo... No. Eee. Tak czy siak, subskrybujcie, komentujcie, obserwujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku Let's Play Serious Sam Pierwsze Starcie. Na razie.